Dzień dobry. Dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszymy o Panu Bogu, który postanawia wytracić swój lud i zsyła na nich węże. A jednak pod wpływem modlitwy Mojżesza Bóg zmienia zdanie. I to jest bardzo fajny fragment, bo my się uczymy w teologii, że Bóg jest niezmienny, że Bóg jest stały. Tymczasem ten fragment pokazuje nam, że w Panu Bogu zachodzi zmiana. Oczywiście nie chodzi o to, żebyśmy teraz zobaczyli w Panu Bogu kogoś, kto jest kapryśny albo interesowny i w zależności od tego, kto go o coś prosi, to on zmienia zdanie. Tylko ja czytam ten fragment w taki sposób, że Pan Bóg to jest ktoś, kto jest żywy, ktoś, kto pokazuje nam sobą, że życie nie polega na tym, że mamy, nie wiem, jedno określone zdanie przez całe życie, ale jesteśmy ludźmi, którzy rozeznają, którzy patrzą, co się dzieje i adekwatnie do tego reagują. To jest bardzo trudna sztuka, bo tutaj łatwo pójść do relatywizmu, to znaczy, że w danym momencie coś jest dla mnie dobre, w danym momencie coś mi się wydaje, że jest słuszne, no to tak sobie robię. Nie, nie o to tu chodzi, ale chodzi o to, żebyśmy rzeczywiście spróbowali zobaczyć, że jesteśmy zaproszeni do tego, żeby nieustannie rozeznawać na nowo daną sytuację. Dlaczego? Dlatego, że Ewangelia, którą dzisiaj czytamy, pokazuje nam, że Panu Bogu zależy na zbawieniu każdego człowieka. Myślę, że w życiu ludzi jest różnie z tym pragnieniem, że jednak myślę, że mamy swoje listy takie prywatne ludzi, których byśmy chętnie po drugiej stronie nie znaleźli i nie zobaczyli. I wtedy bardzo łatwo nam przychodzi potępiać po prostu ludzi. Oczywiście my mamy do tego swoje teorie, że to nie my, że oni sami, że to jest ich wybór, że tak naprawdę wybierają sami to, że będą potępieni. Ale zobaczcie, że w tym naszym takim samousprawiedliwianiu się tak naprawdę chodzi o to, że nam nie zależy na tych ludziach, że gdyby nam na nich zależało, to byśmy, tak jak Jezus, oddawali za nich życia. Tego nie robimy. Potępiamy, przekreślamy, poniżamy. Jesteśmy takimi typami, które potrafią mówić ładnie, czy o innych albo do innych, wtedy, kiedy nam na nich zależy, kiedy są nam bliscy, kiedy nas przyklepują po ramieniu, kiedy mówią rzeczy, które chcemy usłyszeć. I wręcz przeciwnie, bardzo łatwo potępiamy tych, którzy są inni od nas, których nie lubimy, z którymi się nie zgadzamy.
Dlatego warto zobaczyć, że to pierwsze czytanie pokazuje nam zmianę, ale mamy tę zmianę naśladować. To znaczy ja też mam się zmieniać. Ja też mam zmieniać swoje myślenie o ludziach, o rzeczywistości, w której żyję. Nie dlatego, że to jest dla mnie wygodniejsze, tylko bardziej ma mi zależeć na zbawieniu drugiego człowieka. Tak Bóg ukochał ten świat, a więc znowu w tym pragnieniu zbawienia drugiego człowieka nie chodzi tylko i wyłącznie o jakiś koniunkturalizm, że no teraz tak jest, że my teraz będziemy dużo mówili o zbawieniu, no to wypada, żebyśmy wszyscy tak mówili i tak myśleli. Chodzi o to, żebym się naprawdę tym przejął, a to przyjęcie, żeby wynikało z miłości do drugiego człowieka, żebym rzeczywiście był kimś, kto tę miłość wyraża również w tym pragnieniu tego, żeby ten drugi człowiek poszedł do nieba. Jeszcze raz mówię, to wcale nie jest takie oczywiste, przynajmniej dla większości z nas, bo większość z nas ma swoją listę takich ludzi, których by chętnie potępiła, a że jesteśmy ludźmi wierzącymi bardzo często, no to też byśmy bardzo chętnie zaprosili Pana Boga do tego, żeby potępiał tych ludzi w imię swoich zasad, w imię Ewangelii, no bo należy im się, bo tak powinno być. Więc podumajmy o tym, czy w nas też jest taka zmiana, czyli taka zmiana myślenia, czyli mówiąc inaczej metanoja, czyli nawrócenie. Czy we mnie jest takie pragnienie, żeby inni byli zbawieni? Nie tylko ja, nie tylko moi najbliżsi, nie moje psiapsiółki, nie ci, z którymi jest mi po drodze mentalnie, ale żeby każdy człowiek, każdy mężczyzna, każda kobieta, każde dziecko, wszyscy, żebyśmy byli zbawieni. Dobrego czwartku Wam życzę. Do widzenia.